Witam wszystkich w czternastej części najgłupszych newsów z kraju i zagranicy. Poprzedni odcinek bardzo wam się spodobał, więc w kolejnej części dostarczam wam jeszcze więcej tego, co lubicie, czyli kolekcji najgłupszych newsów, jakie pojawiły się w mediach. Ubierajcie więc stroje ochronne i nurkujemy w odmęty absurdu. Policja zatrzymała Afgańczyka idącego pieszo trasą S osiem. Okazało się, że faceta w Polsce wysadził cwany kierowca busa, który oszukał go, mówiąc, że już dojechali do Paryża. trzydziestoczterolatek szedł więc drogą ekspresową, myśląc, że jest na Champs-Élysées i zaraz zobaczy wieżę Eiffla. Niestety, zamiast tego zwiedził tylko komendę policji w Wieruszowie, gdzie usłyszał zarzut nielegalnego przekroczenia granicy polsko-białoruskiej i czeka go teraz wycieczka fakultatywna ze Strażą Graniczną. Miejmy nadzieję, że zdążył sobie chociaż zrobić takie selfie na pamiątkę. Jeszcze ciekawszą trasę ku wolności wybrała ta krowa, która uciekła od swego stada i ukryła się na trzecim piętrze w bloku. Cała sytuacja miała miejsce we włoskich Alpach, kiedy podczas drogi na pastwisko dziesięć krów w poszukiwaniu lepszego życia pobiegło na miasto. Dziewięć z nich szybko wyłapano, największy jednak był problem z tą najsprytniejszą, która ukryła się na klatce schodowej miejscowego bloku. Ją też jednak udało się ściągnąć na ziemię, co prawda nie podano, jaką technikę zastosowano, ale plotka głosi, że wystarczyło jej powiedzieć, ile teraz się płaci czynszu za mieszkanie i zaraz zatęskniła za oborą. Bezdomny w Kentucky wypuścił wściekłego szopa do baru, w którym odmówiono mu obsługi. Mężczyzna działał w warunkach recydywy, bo już kiedyś pod wpływem alkoholu uciekał przed policyjnym pościgiem na grzbiecie muła po nieudanym napadzie na sklep monopolowy. Księżniczki Disneya mogą pozazdrościć takiego wsparcia ze strony zwierząt. Niestety ze strony policji nie może liczyć na zrozumienie. Pijany druid chaosu dostał łącznie aż osiem zarzutów i teraz spędzi sporo czasu z dala od natury. Gdy personel lotniska w Mediolanie powiedział chińskiej pasażerce, że jej walizka jest za ciężka, ta uznała, że najlepszą reakcją będzie tarzanie się po podłodze i ryczenie jak dziecko. Nagranie stało się wiralem w Chinach, a internauci kpią z niej, porównując jej ruchy do karalucha przewróconego na plecy. Jak widać, nie tylko bagaż podręczny miała za duży, jeszcze większy miała bagaż emocjonalny. Jeśli zastanawiasz się, kiedy wybuchnie konflikt zbrojny, nie musisz śledzić C N N, wystarczy patrzeć, co dzieje się w pizzeriach obok Pentagonu. Tak przynajmniej twierdzą twórcy konta Pentagon Pizza Report, gdzie podano, że w nocy przed izraelskimi atakami na Iran pizzerie w okolicach Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych przeżyły oblężenie, tak jakby personel szykował się na długie nadgodziny w biurze. Dodatkowym potwierdzeniem ma być fakt, że bar dla gejów blisko Pentagonu tego wieczoru świecił pustkami. Czyżby stali klienci mieli wtedy ważniejsze rzeczy do roboty? Rzecznik Pentagonu wszystkiemu oczywiście zaprzecza.
Turyści zwiedzający Palazzo Maffei w Weronie zniszczyli jeden z eksponatów, a mianowicie krzesło o nazwie Van Gogh pokryte kryształami Swarovskiego. Jak widać, nawet mebel był bardziej błyskotliwy od faceta, który uznał, że to odpowiednie miejsce, żeby posadzić swój spocony tyłek do zdjęcia. Na szczęście eksponat udało się naprawić, o czym informuje muzeum na swoim Facebooku. Nie ma jednak informacji, czy nierozważnym zwiedzającym coś grozi, bo szybko uciekli z miejsca zdarzenia. Pewnie się bali, że za siadanie na dziele sztuki pójdą siedzieć. Dyskusję w komentarzach rozgrzała medialna informacja o pewnej parze, która wzięła kredyt na wesele za sto tysięcy złotych, a w kopertach zebrali łącznie tylko siedem tysięcy. Przy osiemdziesięciu gościach to nie wychodzi nawet stówka na osobę, a jak mówi na TikToku organizatorka wesel Emilia Wadowska, która podzieliła się tą historią, niektórzy wkładali do kopert zaledwie dwadzieścia złotych. Ludzie w komentarzach są podzieleni i nie wiedzą, czy bardziej jechać po osobach, co organizują wesele, licząc, że na nim zarobią, czy bardziej po tych, co do koperty dają zaledwie dwie dychy. A ja osobiście jestem pośrodku i wszystkich ich mam głęboko w dupie. W Szwajcarii rząd zakazał używania osłów do obrony przed wilkami. Pasterze twierdzą, że jak dołączy się pojedynczego osła do stada owiec, to przyjmuje on funkcję ochroniarza. Tu jednak odezwali się obrońcy zwierząt, którzy mówią, że taki osioł czuje się osamotniony i powinien mieć przynajmniej drugiego przedstawiciela swojego gatunku w zagrodzie. Rolnicy odbijają, że jak w stadzie jest więcej niż jeden osioł, to wtedy traci on swoje funkcje obronne. Nie żebym szerzył teorie spiskowe, ale niech ktoś sprawdzi, czy za rządowym zakazem nie stoi czasem potężne lobby finansowane przez wilki. Mieszkańcy wsi urokliwie zwanej Kałowice głosowali w referendum nad zmianą nazwy na Przylesie. Jak podaje Radio Wrocław, to młodsi mieszkańcy wyszli z inicjatywą zmiany, bo nie chcieli pochodzić z miejsca, które wzbudza skojarzenia z kałem. Zostali jednak przegłosowani trzydzieści cztery do trzydziestu dwóch przez ludzi, którzy już się przyzwyczaili do starej nazwy i nie chcą urzędowo zmieniać adresu. Świeżość zmian przegrała więc z kupą przyzwyczajeń. pięćdziesięciodziewięciolatek znalazł sprytny sposób na zostanie jednym z najlepiej opłacanych aktorów w historii. Mężczyzna, który kiedyś przewinął się w tle dokumentu na Netflixie z Gordonem Ramsayem, domaga się zapłaty za występ, który wycenił na sześć milionów dolarów. Olany przez producentów postanowił uderzyć do źródła, czyli restauracji Papi Steak, w której był kręcony program, i zamknął jej drzwi przy pomocy blokady do przypinania rowerów, więżąc w środku pracowników. Zamek usunął ślusarz, a sprytnego inaczej kucharza aresztowała policja. Postawiono mu zarzut próby wymuszenia, niszczenia mienia i posiadania Adderallu. Mam dwie informacje dla bezrobotnych, dobrą i złą. Dobra jest taka, że samorządy płacą za stanie na schodach ruchomych. Zła jest natomiast taka, że tylko w jednym mieście i to w Japonii. Rządzący miastem Nagoya powołali specjalne jednostki o wdzięcznej nazwie Stand and Stop Corps, czyli ludzi, których oficjalnym obowiązkiem jest stać na prawej stronie schodów ruchomych i blokować tych, którzy chcieliby sobie szybciej pójść. Na plecach noszą gigantyczną rękę z hasłem „Proszę stój spokojnie”.
A wszystko to, bo władza uznała, że chodzenie w trakcie jazdy schodami ruchomymi jest niebezpieczne i trzeba z tym walczyć. Zatrudnieni tak pracownicy zarabiają szesnaście tysięcy jenów dziennie, czyli trochę ponad czterysta złotych, co czyni ich najlepiej zarabiającymi znakami drogowymi na świecie. Kiedy Japończykom płacą za stanie i nic nie robienie, w tym czasie bezrobotni Chińczycy płacą ze swoich pieniędzy, żeby posiedzieć w biurze i poudawać, że pracują. Za kilka dolarów dziennie można wynająć biurko, dostęp do Wi-Fi, kawę i atmosferę korporacji, a nad wszystkim stoi udawany szef, który może wam wydawać polecenia. Pytacie, po co to wszystko? Dla jednych to ucieczka przed niewygodnymi pytaniami rodziny, która ciągle dopytuje, jak tam w pracy i czym się zajmujesz. Dla innych natomiast jest to nowa forma coworkingu z elementami teatru. Tak więc jak jeszcze będziecie narzekać na pracę w korpo, to pamiętajcie, że są Chińczycy, którzy płacą, żeby udawać, że mają tak fajnie jak wy. Konkurencja ze strony Firefoxa to nie jedyny związany z lisami problem Google'a. Nowa błyszcząca siedziba firmy w Londynie, warta miliard funtów, nie została jeszcze oddana do użytku, a już doczekała się pierwszych nieproszonych testerów – rodziny lisów. Rudzi rezydenci postanowili zaanektować zielony dach z dwustu pięćdziesięcioma drzewami i grządkami, który miał służyć do odpoczynku pracowników biura. Lisy urządzają sobie luksusowe spa na dachu, kopiąc dziury w ziemi zwiezionej tam przez korporację. Dopóki budowa trwa i wszystko stoi otworem, swobodnie wdrapują się na górę po schodach, a żywią się żyjącymi w okolicy gryzoniami. Trzeba będzie je jednak wyeksmitować, bo już niedługo zamiast szczurów z budowy wprowadzą się korposzczury z Google'a. Kiedy w Londynie lisy swobodnie sobie chodzą po biurowcach, władze Iranu wprowadzają w kolejnych miastach zakaz spacerów z psami. Władze tłumaczą, że zakaz ma na celu ochronę zdrowia publicznego i bezpieczeństwa, ale komentatorzy podkreślają, że chodzi bardziej o względy ideologiczne. Duchowni islamscy uznają psy za zwierzęta nieczyste, a władze Iranu dodatkowo uważają traktowanie psa jako pupila i trzymanie go w domu za elementy kultury Zachodu, która u nich jest niemile widziana. Chociaż posiadanie psów nie jest oficjalnie zakazane, najwyższy przywódca Islamskiej Republiki Iranu ogłosił, że jest to naganne, o ile zwierzęta te nie służą celom użytkowym. Wcześniej zakaz wyprowadzania psów obowiązywał tylko w stolicy, nie był jednak powszechnie egzekwowany. Władze zapowiadają jednak bardziej stanowcze pilnowanie przepisów wobec osób, które je łamią. Korespondentka austriackiego dziennika Kurier postanowiła skrócić drogę do ekskluzywnego wywiadu z Clintem Eastwoodem i po prostu go sobie wymyśliła. Bez wiedzy aktora złożyła cytaty z konferencji prasowych i podesłała do redakcji, pewnie sądząc, że w Austrii nie sprawdzą, że nigdy z Eastwoodem nie rozmawiała, a w Stanach nikt się nie dowie, że taki tekst został w Austrii wydrukowany. Brunny Harry zachował jednak czujność i nazwał całą rozmowę kompletnie nieprawdziwą, a redakcja Kuriera zerwała współpracę z pseudodziennikarką. No i weź tu teraz zaufaj poważnym mediom, że dostarczają rzetelną wiedzę o świecie, skoro wychodzą takie kwiatki. Z drugiej strony, na szczęście macie mnie. Może ja mówię same głupoty, ale przynajmniej uczciwie. Jak chcecie więcej, to nie zapomnijcie subskrybować i do zobaczenia w kolejnym odcinku.